Level dziewiętnasty. Miej przyjaciela level osiemnasty. Lubicie się, bo obaj jesteście tak samo po na umyśle. Często pijecie wódkę, a co za tym idzie, często po wódkę wam odpierdala i napierdalacie różne chore akcje. Kilka z nich wam opowiem, bo to co się odpierdalało, to ja nawet nie. Level siedemnasty. Przyjaciel z level szesnasty. Postanowiliście wybrać się w jakże długą dla was obu podróż do Niemiec, do których macie dziesięć minut transportem nożnym. Po pięciu minutach zachciało mi się srać jak chuj. No to mówię do, nazwijmy go Krzysiek Krzyśka, że mnie ciśnie jak łysy z Brazzers z Sashy Grey i wysrać się muszę, bo zaraz mi dupę rozerwie. Debil wpadł na arcygenialny pomysł, żeby iść do pobliskiej galerii i tam się wysrać. Jak powiedział, tak też uczyniliśmy. Po pięciu minutach marszu, który był katorgą ze względu na tego małego sku... syna w dupie, który domagał się wypuszczenia go na wolność, doszliśmy do celu. Po wyciśnięciu z siebie niechcianego balastu, poszliśmy połazić po owej galerii. Po dziesięciu minutach naszym celem stał się sklep Teddy. Kiedy weszliśmy do owego sklepu, naszym oczom ukazały się małe, praktyczne szampany. Po chwili namysłu postanowiliśmy kupić owe trunki, bo jak wspomniałem wcześniej, razem z Krzyśkiem lubiliśmy się najebać. Wywiązał się pomiędzy nami dialog, który brzmiał mniej więcej tak.
Stary, widzisz te szampany?
No, widzę i co z tego?
Dawaj, we, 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 kupimy se ze dwa.
A masz przy sobie euro, idioto? Jedyne pieniądze, które mieliśmy, to cztery złote i paczkę fajek.
No, no w sumie to nie. A ty?
Mam cztery ziko.
Ty, to dawaj zawiniemy dwa do kieszeni. Kamer nie ma, to ni chuja nie ogarną.
Jak debil powiedział, tak też uczyniliśmy. Zapakowaliśmy zręcznie dwa małe szampany do kieszeni i jak gdyby nigdy nic opuściliśmy lokal. Przechodząc koło małego marketu, debil stwierdził, że mu mało i on chce jeszcze dwa szampany. Przystałem na jego kolejny już plan i weszliśmy do owego sklepu, co z dalszej perspektywy czasu było jednym z tych pomysłów, co ich się potem żałuje w chuj. Ale po kolei. Kiedy już znajdowaliśmy się w sklepie, Krzysiek od razu pobiegł na dział z alkoholem poszukać szampana wielkością odpowiadającego wielkości naszych kieszeni w kurtkach, co by je bez przypału wynieść. Kiedy Krzysiek oglądał trunki, zauważyłem, że przygląda się nam starszy mężczyzna ubrany jak bezdomny, lecz posiadający kurtkę podobną do kurtki ochroniarzy z Impela. No to mu mówię, weź obczaj tego typa koło nas, to chyba ochroniarz.
Ty chyba pojebany jesteś. On nie może być ochroniarzem, bo przed chwilą kitrał wino do kieszeni.
No jak chuj to ochroniarz. Dawaj, zostaw te szampany i zwijamy na chatę.
Spierdalaj. Biorę dwa, jednego odłożę na półkę, że niby się rozmyśliłem, a drugiego skitram do kieszeni i będzie git.
Kiedy byliśmy już przy kasach i przeciskaliśmy się przez tłum esesmanów, usłyszeliśmy krzyk, podobny do krzyku Hitlera. Kiedy się odwróciłem, zobaczyłem, że Krzyśka trzyma facet, który się nam przyglądał. Typ na serio był ochroniarzem. Po pięciu minutach tłumaczenia, że oddamy za to siano, tylko szybko skoczę do bankomatu i oddam za tego pojebanego szampana. Mój niemiecki był na poziomie półpodstawowym, a jego na poziomie dna. Typ zaczął grozić, że dzwoni po policję. My zesrani jak dziewczyny z Two Girls One Cup równo stwierdziliśmy, że spierdamy. Na trzy mieliśmy wyjechać ile sił w naszych dość słabych nogach. Nie zdążyłem jeszcze powiedzieć raz, kiedy Krzysiek już zaczął uciekać. Szybko wyrwał się ochroniarzowi, ten jeszcze zdążył mu buta wyjechać, że biedny Krzysiek prawie sobie ryj o filar rozjebał głupi i zapierdalał przed siebie. Nie zastanawiając się nawet sekundy, ruszyłem za nim. Szybko go wyprzedziłem i z gracją baletnicy i siłą pudziana otworzyłem drzwi ciężkie i duże jak zatankowany do pełna Golf. Kiedy byłem już na zewnątrz, na schodach usłyszałem krzyk tego nie ochroniarza. Kiedy się odwróciłem, zobaczyłem, jak mojego upośledzonego przyjaciela trzyma gruby Niemiec, a zdyszany ochroniarz do nich dobiega. Jako że jestem lojalny swojemu ziomkowi, postanowiłem wrócić się, żeby sam nie przechodził przez ten niemiecki koszmar. Ochroniarz zaprowadził nas pod sklep i razem czekaliśmy na wezwaną już wcześniej ochronę obiektu. Po dziesięciu minutach, te chyba dziesięć minut to są najdłuższe dziesięć minut w naszym życiu, przybyli dwaj panowie ochroniarze. Wbrew pozorom, jakie stwarzali, byli bardzo mili w porównaniu do tego starego kutasa, który nas zatrzymał. Teraz całą ekipą poszliśmy na zaplecze sklepu. Wchodząc na tyły, stary chuj pchnął Krzyśka na ścianę i podniósł rękę do góry. Biedaczek myślał, że ten chce mu bułę wyjebać na ryj, więc złożył swoje ręce w gardę. Już mu miał jebać, ale ochroniarz cofnął się i poszedł coś notować. Dwóch tych milszych ochroniarzy powiedzieli nam, że mamy chwilę na coś poczekać, tak przynajmniej zrozumiałem. Po piętnastu minutach na zaplecze przybyły niemieckie bagiety. Ci z kolei byli jeszcze milsi niż tych dwóch pseudoochroniarzy obiektu. Po wstępnym wysłuchaniu tego starego chuja przyszła kolej na przesłuchanie mnie i Krzyśka. A że nie potrafiliśmy wytłumaczyć, co się tam odjebało, to tylko się ładnie uśmiechnęliśmy i powiedzieliśmy, że my nie umieć rozmawiać w ich język. Bagiety też się uśmiechnęli i zapytali, czy mamy dowody tożsamości. I odpowiedziałem, że posiadam i grzecznie podałem swój dowód. Krzysiek nie miał przy sobie dowodu, lecz miał legitymację szkolną. Jednak stwierdził, że nie pokaże, bo na chuj ma przypał robić. Kiedy mu wytłumaczyłem, że jak nie pokaże legitki, to po starych zadzwonią, to debil spokorniał i kazał mi przekazać dobrym panom policjantom, że on jednak znalazł legitkę i z chęcią im pokaże. Po czynnościach wstępnych przyszła kolej na przeszukanie naszych rzeczy. U mnie znaleźli tylko paczkę fajek, pięć zapalniczek i jakieś pierdolety. Ukochanego Krzysia paczkę fajek i szampana, którego zajebał w poprzednim sklepie. Ja swojego wyrzuciłem w trakcie ucieczki. Jeden z bagietmajstrów zapytał mnie, skąd mamy tego szampana. Odpowiedziałem, że kupiliśmy go już wcześniej. Najlepsze jest to, że debil uwierzył. Po rewizji naszych ubrań przyszła pora na spisanie danych Krzycha z legitki szkolnej. Pięć minut się na nią debile patrzyły i doszły do tego, gdzie mieszka i jak ma na nazwisko. Kiedy zapytali go, gdzie mieszka, debil postanowił zadzwonić do kolegi i zapytać, czy może im fałszywy adres zamieszkania podać. Znajomy z telefonu obwieścił, że tak, więc Krzysiek na szybko wymyślił jakiś adres i podał tym dwóm tępym chujom. Kiedy już nas spisali i się z nas pośmiali, zaczęli coś do nas gadać. No ni chuja szwabów zrozumieć nie mogłem. Ten debil też nie za bardzo. W końcu nam po migowemu pokazali, że mamy z nimi iść do samochodu. Tak też zrobiliśmy. Po dojściu do bagietowozu jeden z mundurowych zaczął coś wypisywać na komputerze, który znajdował się z tyłu samochodu. Kiedy już wypisał papiery, okazało się, że jest to informacja o sprawie sądowej i tym, co on tam od Janie Pawlił. Po krótkiej rozmowie z bagietami dowiedzieliśmy się, że również Krzysiek ma bana do Niemiec na okres jednego roku. Poinformowali nas też, że papiery o rozprawie sądowej dojadą na podany przez Krzyśka adres. Po pożegnaniu się z bagietami ruszyliśmy w stronę polskiej granicy. Po drodze wypiliśmy szampana za jednego Steadiego. Smakował wybornie. Papiery nie doszły Krzyśkowi do dnia dzisiejszego. A pomyśleć, że wszystko zaczęło się od tego, że mi się srać zachciało.